Witajcie, moi drodzy. Wieczorny prawdziweczek. Sobota po osiemnastej. Poszedłem moje kuski przestawić, żeby sobie pojadły jeszcze z godzinę chociaż. Dzisiaj nie wybierałem na żadne moje planowane grzybobranie. No, to ludzi całe mnóstwo biega po zaroślach, teraz szukają grzybów. No i słusznie, bo już czas. No, postanowiłem sobie przejść po najbliższym zagajniku, który jest no, praktycznie przy moim podwórku, i popatrzeć, czy tam coś jest, czy wszystko wyzbierali, czy coś zostawili. Chodzę, chodzę długo, nic, nic, no ale w końcu jest prawdziweczek. No, twardo w ziemi siedzi. No. Jakiś taki już widać, nie najmłodszy. Już sobie tu stoi parę dni. Może ja chodziłem wokół niego, nie widząc go, ignorując jego istnienie. No ale dziś go wypatrzyłem i zabieram. Nie mam ani koszyka, ani wiaderka, ale zawsze staram się mieć torebeczkę foliową. Oczywiście tam ludzie piszą, że nie powinno się, to, to, to oczywiście, że nie powinno się zbierać do żadnych torebek, reklamówek i tak dalej. Przy grzyby gniotą. Raz, że to, to, to znalezienie grzybów wcale nie jest pewne, a dwa, że do domu mam kilka sekund, więc długo grzyb nie będzie się męczył. Zabieram go, jeszcze się rozejrzę, może z jakiegoś jeszcze znajdę jednego. A jak nie, to nie. Dobry jeden prawdziwek. Taka atrakcja wieczorna. Nie znalazłem drugiego prawdziwka, ale tu już wychodzę z zagajnika. Będzie miał kolegę do siatki. Kozaczek topolowy. Taka odmiana brązowego. A taki jędrny, ładny. Topolowe kozaczki ładne. Dwa grzyby barszcz, mówiło przysłowie. No to barszczu nie będę robił. Pójdą na szybkie suszenie. A jest i maluch topolowy. Trzy grzybki. Jak taki niespodziewany ruch, to nawet miło.